Powiem Wam, kochani, że w tym roku naprawdę obrodziło naszymi polskimi, rodzimymi kryminałami i ja już widzę, że na koniec roku będę miała nie lada orzech do zgryzienia. Polska kryminałem stoi? Jak najbardziej. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wrześniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Blizny Marka Stelara od wydawnictwa FILIA zaskoczyły mnie z trzech powodów. Po pierwsze, akcja Blizn rozgrywa się podczas naszej pandemii. W tym trudnym czasie, a autor świetnie zintegrował i bardzo realistycznie zintegrował właśnie ten moment historii. Po drugie, wątek zbrodni jest tutaj nieoczywisty i zaskakujący. Po trzecie, całość przypomina mi nieco twórczość Harlana Cobena, szczególnie jego powieść W głębi lasu, ale mówię tutaj o tym klimacie, specyficznym klimacie przeszłości, która działa na teraźniejszość, ale z naszym rodzimym twistem. Zobaczcie zresztą sami. Na szczecińskiej budowie pracownicy dokopują się do zmumifikowanych zwłok sprzed lat. Sprawą zajmuje się nadkomisarz Rędzia, który z zaskoczeniem odkrywa, że ta właśnie zbrodnia łączy się w pewien sposób z tragedią, która miała miejsce za jego szkolnych lat. W 1994 roku podczas jednej z klasowych wycieczek w okoliczne lasy zginęli w tragicznych okolicznościach dwaj uczniowie i jeden żołnierz miejscowej jednostki. Nikt do końca nie zdaje sobie sprawy z tego, co naprawdę wydarzyło się tamtej tragicznej nocy, ale z pewnością jest jeszcze ktoś, kto zna te wszystkie odpowiedzi. I wie również, co łączy tamten wypadek z odnalezionym niedawno ciałem. Bohaterowie powieści Marka Stelara są naznaczeni przeszłością, są naznaczeni przeszłymi wydarzeniami, minionymi wydarzeniami, które odcisnęły się piętnem na ich dorosłym życiu. Tamten przełomowy czas dorastania, tamta niewyobrażalna tragedia z głębi lasu są dla nich niczym skaza, niczym niezmywalna skaza właśnie, niczym takie piętno, niczym ta tytułowa blizna, która wciąż po tych latach drażni, która wciąż swędzi i tego swędzenia nie można ukoić. Nie pozostaje im nic innego, jak cofnąć się w czasie, we wspomnienia, dokonać retrospekcji, raz jeszcze przeżyć tamte niepokojące chwile i odtworzyć swoje życie. Świat wykreowany w powieści Marka Stelara to świat mniejszych i większych kłamstw, układów i układzików, niespełnionych obietnic i mrocznych tajemnic. Jest spowity swoistą grozą, naznaczony tym dawnym mrokiem, nieobliczalny, tak jak ludzie bywają nieprzewidywalni właśnie. Podczas lektury przyszła mi właśnie na myśl powieść Harlana Cobena W głębi lasu, dlatego że tam również bohaterowie krążyli tak jakby zawieszeni pomiędzy przeszłością a tym, co się dzieje teraz w ich życiu. Między czasami młodości, dorastania, a dorosłością, skomplikowanym teraźniejszym życiem, które nie daje tych łatwych odpowiedzi. W Bliznach przeszłość jest jak ta ciemna chmura, która wciąż podąża za bohaterami. I chociaż każdy z nich ma zupełnie inny powód, by o tej przeszłości rozmyślać, to jednak łączy ich strach, niepokój i smutek, który wiąże ich właśnie w tej fabule. Przez Blizny, słuchajcie, w ogóle ostatnio zarwałam noc i ja uwielbiam właśnie takie zarwane, bezsenne noce, kiedy tak mnie wciągnie historia, że zupełnie nie mogę jej odłożyć, nie mogę się oderwać. I czuję, że Wy również zatracicie się w tej pełnej sekretów, pełnej tajemnic i przeszłości powieści Marka Stelara. A teraz razem z wydawnictwem FILIA zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz Blizn do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: Wasz ulubiony polski kryminał to? Do wyboru macie książki, filmy, seriale, nawet gry, jeżeli znacie jakiś polski kryminał, który został wydany jako gra właśnie, nawet komiksy, jak również znacie. Do wyboru, do koloru. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzu pod filmem. Konkurs trwa do końca października, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. I tak jak powiedziałam, będę miała bardzo ciężki orzech do zgryzienia na koniec roku, dlatego że Blizny dołączają do tych wyjątkowych kryminalnych tytułów, jakie poznałam w tym roku właśnie naszych rodzimych autorów. To jest totalne szaleństwo. Mam nadzieję, że ta książka Wam również się spodoba, Wam również przypadnie do gustu. Ta ciężka, mroczna, sącząca się kryminalna atmosfera. Do tego właśnie ten pandemiczny czas, ale bardzo realistycznie przedstawiony. Dajcie mi znać, czy już czytaliście Blizny, czy Wam się podobało, czy znacie inne powieści Marka Stelara i czy polecacie tego autora. A my w takim razie widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na mini przewodnik po twórczości Stephena Kinga, nie tylko dla miłośników horrorów, nie tylko dla początkujących. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!